Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale R P Garażowo. Znajdziecie tutaj wiele ciekawych informacji na temat pił, kosiarek i innego sprzętu. W zakładce kanały znajdziecie kanały, które ja też oglądam. Cześć, witajcie! Mieliście pokazane, jak zamontować sobie pierścienie i zabezpieczenia do tłoczka z piły lub kosy spalinowej z silnika dwusuwowego. Dzisiaj będziecie mieć pokazane, jak zamontować sobie pierścienie do tłoczka z silnika czterosuwowego pochodzącego z skuterka. Różnica polega na tym, że te tłoki tutaj widzicie mają wycięcie na zawory. Montaż jest troszeczkę inny, bo oznaczenie tutaj to in znaczy jakby wejście, czyli kierujemy się tym oznaczeniem w stronę kolektora ssącego, w stronę gaźnika. Jak widzicie, ten tłoczek jest troszeczkę inaczej zbudowany od tych tłoków z dwusuwów. Różnica polega na tym, że ten tłoczek ma większą liczbę pierścieni, czyli tutaj tych rowków raz, dwa, trzy. Oprócz tego różni się on tym, że ma tutaj takie kanaliki nawiercone. Są to kanały olejowe, dzięki którymi tutaj dostaje się nam olej. I teraz zaczynamy od pierścieni. Dwa pierwsze pierścienie, czyli te, to są pierścienie uszczelniające. Następnie dwa pierścienie zgarniające z takim tutaj, taką śmieszną harmonijką. Jest to sprężysty rozpieracz, tak to się nazywa. Zaczynamy sobie od tutaj tego ostatniego pierścienia, czy tego kompletu pierścieni zgarniających. Na końcu montujemy pierścienie uszczelniające. Nie zakładamy go jako pierwszego. Tutaj on jest mięciutki, także delikatnie z nim się obchodzimy. Wciskamy go na stronę sam dół, aż nam skoczy. Co jeszcze nie powiedziałem właśnie. On ma taką tutaj krawędź od spodu wypukłą. Tu część go wystaje, dlatego zakładamy go jako pierwsze, bo gdybyśmy założyli ten dolny pierścień na sam dół, to nie będziemy w stanie go założyć potem.
Spróbujemy sobie taki patent, rozcięty kawałek butelki plastikowej. No i zobaczymy, jak to się tutaj nam spisze. Dzisiaj zobaczymy, czy tego typu rozwiązanie ma sens w ogóle i czy, i czy spełni swoją rolę do tego, żeby taki tutaj element, jak taki pierścień sobie założyć. No i teraz sobie zjeżdżamy tym naszym plasticzkiem. O. I możemy sobie taki pierścień tutaj teraz zsunąć. I widzimy, że to może funkcjonować. Znowu robimy ten sam patent. Zawijamy sobie tłoczek. Oczywiście to musi być czyściutki, nie może być tutaj jakiegoś tam piasku na tym kurzu. Zakładamy sobie kolejny pierścień. W ten sposób chronimy ten tłok przed porysowaniem tymi końcami tych zamków pierścienia. W ten sposób mamy założone poprawnie tutaj komplet tych pierścieni zgarniających. Teraz lecimy z pierścieniami uszczelniającymi i teraz widzimy, tutaj jest różnica pomiędzy takim pierścieniem, który widzieliście w dwusuwie, z takim wyciętym tutaj rowkiem półokrągłym na pin, czy tak inaczej zwany kołkiem ustalającym położenie tego zamku. W dwusuwie to było, w czterosuwie tutaj przy takim tłoczku ze skutera tego nie ma. Jak widzicie, te pierścienie się różnią kolorem, tutaj oznaczeniami. Ten ma jakieś dwa M, ten ma M, czyli też ma to, powiedzmy, to jest jakby pierwszy pierścień, to jest pierścień drugi i zakładamy sobie wpierw ten czarny, na końcu ten srebrny. A dlaczego tak, to jeszcze Wam powiem, tylko tyle, że tutaj ten pierścień <clears throat> ma taką sfazowaną krawędź yy, od tej strony. Może nie bardzo to widać. Tu jest ścięta ta krawędź. A ten pierścień ma przekrój takiego trapeza. Chodzi o to, żeby podczas tej pracy też te pierścienie się nam tu uszczelniały, czyli żeby pewne ciśnienia, które są, mogły te pierścienie nam rozprężać. Pamiętajmy jeszcze o ustawieniu pierścienia w odpowiednim tym ścięciem do dołu.
Wyciągamy nasz tutaj ten plastik i możemy ten pierścień sobie tutaj przepchać na jego miejsce. Jeśli Wam tak wpadnie ten pierścień, to możecie użyć szczelinomierza do tego, żeby ten pierścień sobie przepchać. Używam szczelinomierza, który, dzięki któremu dużo lepiej sobie można z tym wszystkim poradzić. Istotną kwestią jest też rozmieszczenie tych zamków. Pierwszy zamek będziemy mieli tutaj, gdzie jest to nasze oznaczenie in. To kolejny od niego powinien być odsunięty o sto dwadzieścia stopni. Gdybyśmy tak to chcieli w ten sposób na trzy części podzielić ten tłoczek. Takie trzy części. To jest mniej więcej ten kąt tutaj, to jest sto dwadzieścia stopni. I tak ustawiamy te tutaj zamki pierścienia. Zamki tego tutaj pierścienia też powinny być rozstawione. Ale wystarczy, że jeden od drugiego będzie o dwadzieścia milimetrów od siebie odsunięty. I w ten sposób mamy poprawnie ustawione pierścienie, zamki pierścieni w, w tłoku z czterosuwa. Wrzucę do tego też jeszcze zdjęcie, ilustrację tego, jak to powinno być, żeby Wam to lepiej zobrazować. Także w kwestii montażu pierścieni to by było tyle. Przypomnę tylko, że montujemy sobie zabezpieczenia w sposób taki, jak pokazałem to w innym filmiku już, czyli najlepiej kombinerkami sobie to złapać i tam włożyć do środka. Wkładamy i, i przekręcając to zabezpieczenie tak kombinerkami, jakbyśmy chcieli go wkręcić, wciskamy, on sobie na to ładnie wskakuje. Mamy założone zabezpieczenie. Odnośnie montażu pierścieni na tłoczek w silniku czterosuwowym to by było tyle. Jeśli mielibyście jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. No i to by było na tyle. Do zobaczenia. Na razie, hej, cześć.